Siema z rana, witajcie w najnowszej aktualizacji. Jest to aktualizacja o numerku dwanaście zero osiem A. I co my tu mamy? Na pewno nie slajmy, bo one już tu s-, są od dawna. Mamy tutaj nowe moby. Tutaj jegomość sobie siedzi i teraz wyobraźcie sobie, że jest to ogr, który pilnuje wioski. Spójrzcie tylko, co on robi z zombie pigmenem. Dwa ciosy i leży. Nie wiem, jak on się zmieści przez drzwi, więc będzie miał problem, żeby wyjść, ale wydaje mi się, że wychodzić nie musi. Ja tylko przymknę drzwi, żeby... Jeszcze jakby były zasłonki, to mnie zasłonił. Spróbujmy pokonać jego mościa. Zobaczcie na jego długie ręce, na pewno potrafią czynić cuda. Nie tylko w Minecrafcie. Wypada z niego żelastwo i wypadają kwiatki. Nie mam bladego pojęcia, dlaczego kwiatki, choć, y, zdaje się mieć na rękach jakieś, y, cudaczne, jakieś cudaczne, mm, nie wiem, pnącza, winorośla. Znajdę może gdzieś tu drugiego? Jest, jest drugi. Trzeba się mu dokładniej przyjrzeć. Y, spójrzcie. Jest porośnięty, y, przynajmniej takie wrażenie sprawia, jest porośnięty bluszczem. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to ma być, ale widać zbroję. Widać, że ma na pewno zbroję. I szkoda, że nie można mu się dobrać do ekwipunku, bo przydałoby się ją zdjąć. No, ale nie rozwodząc się na jego temat, wypadają z niego kwiatki, broń villagerów i żelastwo zapewne, y, zdzierżonej przez niego broni. Kolejnym dodatkiem, jaki wyszedł urozmaiceniem, jest to, na co wszyscy czekaliśmy już od dawien dawna i tylko modyfikacje mogły nam to, yy, dać. Jest to stawianie schodków do góry nogami. Wy też się cieszycie? Niesamowicie? Ja tak, dlatego że niesamowicie urozmaici to nie tylko nasze domki, ale i napisy, budowle, wszystko, wszystko, po prostu wszystko, co tylko do tej pory chcieliśmy zbudować, em, z klockami, y, klockami schodów do góry nogami. Język mi się zaplątał, ale jest to nieistotne. Tak to wygląda. Aby postawić schodek do góry nogami, należy najechać na klocek znajdujący się nad nim, czyli można stworzyć tak zwany narożnik. Tak to teraz się prezentuje pięknie. I to by było na tyle. Poprawiono jeszcze oświetlenie, ale to musiałbym poczekać na zachód słońca, a słońce coś wydaje mi się jakby nie chciało dzisiaj zajść. Więc, ym, jest to mały szczególik. I, i to by było na tyle w tej aktualizacji, nie przeciągając. Zapraszam do testowania. Siema, nara, pa!